Jeśli chodzi o ochronę uprawy ze strony opryskiwacza, to zwrócę uwagę na trzy elementy. Pierwszym z nich będzie skrętny dyszel, który może być na wyposażeniu opryskiwaczy serii M siedemset, również wyposażony w dwa siłowniki do pracy oczywiście na skłonach. Rozwiązanie to poprawia oczywiście śledzenie śladów opryskiwacza za ciągnikiem. Chodzi tutaj o to w tym rozwiązaniu, aby koła opryskiwacza podążały stricte na uwrociu za kołami ciągnika, co przekłada się na ochronę uprawy, czyli nie ugniatamy niepotrzebnie naszych upraw. Kolejny element to spory prześwit, jeśli chodzi o opryskiwacz, około sześćdziesiąt centymetrów. To oczywiście jest zależne nieco od ogumienia, jakie zastosujemy w naszym opryskiwaczu. I również oczywiście ochrona upraw w postaci y, odpowiednich rozpylaczy na końcu, na końcu mm, linii opryskowej i to, w jaki sposób belka jest y, utrzymywana w postaci dokumentacji, jaką jesteśmy w stanie wykonywać na naszych wyświetlaczach, które są zamontowane w ciągniku, ale oczywiście możemy też wykorzystywać nasze wyświetlacze do sterowania. Kontrola sekcji wchodzi w grę, jak najbardziej zmienne dawkowanie, czyli tą dawkę w zależności od obszaru pola możemy sobie zmieniać i oczywiście wykonywać pełną dokumentację naszej pracy i wysyłać ją jednocześnie do centrum operacyjnego, gdzie odpowiedni klient ma stworzone konto i ta dokumentacja na bieżąco jest tam zbierana. Podsumowując, jeśli chodzi o serię M siedemset, istotnymi elementami są niezawodność, czyli to, w jaki sposób maszyna jest produkowana, jakie rozwiązania są tutaj zastosowane z uwagi na ramę, z uwagi na stabilizację belki, z uwagi na zbiornik, w jaki sposób jest zbudowany. Przekłada się to naprawdę na codzienną niezawodność tej maszyny. Kolejny element to oczywiście łatwość obsługi, jakość pracy. Elementy, które wymieniłem wcześniej, pozwalają wykonać ten oprysk w naprawdę komfortowych warunkach dla operatora, pozwalają wykorzystać w stu procentach maszynę i zrobić przede wszystkim ten oprysk precyzyjnie i z dziecinną łatwością. Niezwykle istotny element na koniec to oczywiście rolnictwo precyzyjne i elementy, które pozwalają nam tutaj tą naszą pracę bardzo dobrze, przejrzyście dokumentować, wykorzystać wszystkie parametry, które wypełniliśmy w maszynie, zapisać, zapamiętać i wykorzystać na przyszłość. Co więcej, oczywiście nasza maszyna może być precyzyjnie prowadzona po polu z dokładnością nawet do trzech centymetrów, wykorzystując sygnał S F trzy. Wszystkie te elementy składają się na to, że praca opryskiwaczami serii M siedemset to naprawdę łatwy oprysk.